Miesiąc luty, jak co roku, kojarzony jest z kampanią pod nazwą Tydzień pomocy osobom pokrzywdzonym przestępstwem. W tym roku kampania rusza w poniedziałek dwudziestego drugiego lutego, potrwa do dwudziestego ósmego lutego i jak co roku w jej obchody włącza się nasze miasto.
Tak, zgadza się. Ośrodek Profilaktyki Integracji Społecznej Miejskiego Centrum Pomocy Społecznej w Pabianicach wraz z przedstawicielami Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw Przeciwdziałania Przemocy włączają się w obchody Tygodnia Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. Będziemy realizować w tym tygodniu dwudziestego drugiego dwudziestego szóstego luty dyżury specjalistów, także serdecznie zapraszamy do udziału osoby chętne.
Zanim powiemy szczegółowo o tych dyżurach, powiedzmy, jaki jest cel tej kampanii, jaka jest idea.
Celem tej kampanii jest zwrócenie uwagi na potrzeby i prawa osób, które są pokrzywdzone przestępstwem. Ma to również związek z ustanowieniem dnia dwudziestego drugiego lutego, takiego Międzynarodowego Dnia Ofiar Przestępstw. Także taki jest właśnie cel, zwrócenie uwagi na problemy, prawa i potrzeby osób pokrzywdzonych.
To teraz powiedzmy o tych bezpłatnych poradach specjalistycznych.
Tak, w tym roku poza przedstawicielami Ośrodka Profilaktyki i Zespołu Interdyscyplinarnego zaprosiliśmy do współpracy przedstawicieli Komendy Powiatowej Policji w Pabianicach, Sądu Rejonowego w Pabianicach, także będzie można skorzystać z konsultacji dzielnicowego we wtorek między godziną dziewiątą a jedenastą. W środę dyżurować będzie kurator do spraw rodzinnych i nieletnich między godziną dziesiątą a dwunastą. W czwartek z kolei kurator do spraw karnych. Natomiast jeżeli chodzi o przedstawicieli Ośrodka Profilaktyki Integracji Społecznej, konsultant do spraw pomocy ofiarom przemocy w rodzinie będzie konsultował, udzielał konsultacji od poniedziałku do piątku między godziną ósmą a szesnastą, poza środą, kiedy to przyjmować będzie po południu między godziną dwunastą a dwudziestą. Natomiast jeszcze w czwartek między jedenastą a dziewiętnastą zapraszamy osoby chętne, które chciałyby skorzystać z pomocy konsultacji pedagoga Ośrodka Profilaktyki Integracji Społecznej.
Czy ze względu na panującą pandemię konieczne są wcześniejsze zapisy na te konsultacje?
Oczywiście zachęcamy do kontaktu telefonicznego pod numer telefonu czterdzieści dwa dwieście piętnaście czterdzieści dwa jedenaście na wcześniejsze umówienie konsultacji. Natomiast jeżeli ktoś zwróci się bezpośrednio, przyjdzie, to tutaj zapraszamy, oczywiście przyjmiemy. Ważne, aby osoba miała ze sobą maseczkę i na pewno taka konsultacja zostanie udzielona.
Z jakimi problemami mogą zgłosić się osoby?
Zwykle są to z lat poprzednich, doświadczenie mówi, że zwykle przychodziły do nas osoby z problemem przemocy, czyli pokrzywdzone przestępstwem znęcania, ale również mogą być to problemy związane z niealimentacją, problemy związane z naruszaniem dóbr osobistych, także z takimi problemami szeroko rozumianych przestępstw.
Biorąc pod uwagę wcześniejsze lata, czy kampania ta cieszy się dużym zainteresowaniem?
Tak, zwykle y, cieszy się zainteresowaniem osób potrzebujących. Zastanawiamy się, jak to będzie w tym roku z uwagi na tą epidemię, ale jak najbardziej zachęcamy, y, chociażby kontakt telefoniczny, taką konsultację również będzie można zrealizować przez telefon, także y, zapraszamy.
No właśnie, należy powiedzieć, że udzielacie pomocy telefonicznej nie tylko y, przez ten czas trwania kampanii, bo przez cały rok.
Tak, zgadza się. Udzielamy pomocy na co dzień. Jest to pomoc bezpośrednia, czyli osoba może zgłosić się tutaj do nas bezpośrednio, ale również jeżeli ktoś ma życzenie skorzystać z konsultacji telefonicznej, to jak najbardziej pod ten numer, który podałam, czterdzieści dwa dwieście piętnaście czterdzieści dwa jedenaście, można zadzwonić i zapytać. A jeżeli ktoś anonimowo chce skorzystać z pomocy, również może do nas napisać maila na adres z i pabianice małpa w p kropka p l.
To jeszcze na koniec zapytam, gdzie można znaleźć szczegółowe informacje dotyczące kampanii, zwłaszcza tych bezpłatnych porad.
Na pewno taka informacja pojawi się na stronie facebookowym Ośrodka Profilaktyki Integracji Społecznej, ale również na stronie internetowej Miejskiego Centrum Pomocy Społecznej w Pabianicach.